Siema widzów, witaj w kolejnym fascynującym odcinku na moim kanale. W tej ściance nie widzieliśmy się dosyć dawno, bo też skupiłam się na gameplayach, ale mam w planach wrócić do nagrywania vlogów, myślę też nad tym, jak wyciągnąć właśnie włosy z kolczyków, nad jakimiś recenzjami czy tego typu innymi rzeczami, ale to zaraz sobie poobgadujemy przy odpakowywaniu manguś. Dzisiejszy odcinek, jeżeli chodzi o wydawnictwo, będzie dosyć <laughs> monotematyczny, gdyż jak wspominałam z Mangardenu, mam dużo zaległych paczek, gdyż wysłałam nie na ten adres, więc sobie je podpakowujemy. Tak, polski język, trudny język. Jako pierwsze wpadł nam Inuyasha tom 14. Nie pamiętam, <laughs> miałam sprawdzić i nie sprawdziłam. Albo sprawdziłam i nie pamiętam, czy to ma być 16 czy 18. Jeżeli chodzi o to nowe wydanie, bo jak wiecie, kiedyś Egmont się zabrał za Inuyasha i za Ranmę, ale niestety jej nie dokończył. Jak wiadomo, tutaj mamy <laughs> dodatki, któż by się tego spodziewał. Takie piękne pocztóweczki, zaraz druga. I tak, wracając do tego, że chciałam sobie pogadać. Jak zauważyliście, to na moim kanale jest dosyć dużo gameplay. Mój kanał zaczął się w sumie od vlogów, od shortsów, ale shortsy pomijmy, chodzi mi o długie filmy. Mój kanał zaczął się od vlogów, do których bardzo chętnie bym wróciła. Ale <laughs> nie wiem, jakoś nie mam chyba tematów na te vlogi, no bo większość vlogów to jest to, co się dzieje u ludzi w życiu. Nie wiem, czy chcecie też takie codzienne vlogi, takie co ja po prostu robię w ciągu dnia, jakieś takie vlogi zawierające recenzje mang, recenzje filmów i takie rzeczy. Czy recenzje gier, bo jak zauważyliście, dosyć sporo ostatnio gier się pojawiało na kanale. Swego czasu były jeszcze przeplatywane holami, ale ostatnio w sumie leciało to tak ciurkiem, był Krok na pewno leciał ciurkiem i nie wiem, czy Kangurek Kao, trzecia część jakoś tak od pewnego momentu nie leciała samodzielnie i ja muszę zacząć nauczyć się oddychać tak, żeby nie mówić <laughs> słów do limitu powietrza w płucach. Ale tak przerywając, zajrzyjmy sobie do drugiej mangusi. Drugą mangusią jest The Angel, tom 5. Tutaj widzicie pozostałe tomy, które są, tak 4, 4. Tym razem żaden nie zaginął jak przy Initial D. Przystało na tom od Mangarden, mam też kilka dodatków. No, jak przystało, też mamy tutaj pocztóweczki, tak. Słowo, kocham to, jak zapominam wszelkiego rodzaju słów. Jest to <laughs> irytujące, ale bardzo typowe dla mnie. W ogóle wydaje mi się, że taki chaos i zapominanie o tym, co się mówiło i co się miało i co się mówiło i co chciało się powiedzieć taką rzeczą charakterystyczną do tego kanału, gdyż zawsze jest to taki jeden wielki chaos i czemu musi akurat ktoś teraz jechać?
Chyba z tamtej strony jadą. Ja tu zaraz zacznę czymś rzucać, bo już któryś raz albo mi się po prostu skraszował aparat i <laughs> nagrywam któryś raz, albo znowu mi się obrócił ekran z tylnego nagrywania na ekran przedni, na nagrywanie przednie, gdyż używam tego czegoś. I nie wiem, klika się raz, to powinno <laughs> włączyć, wyłączyć nagrywanie, a tu łapię, że dwa razy, bo dwa razy to wtedy obraca nagrywanie, że z tyłu na przód albo z przodu na tył, <laughs> mnie po prostu to już załamuje, no jak to jest w ogóle możliwe? Ile ja potrafię wypluć słów na minutę? Mimo to przejdźmy do kolejnej mangi na dzisiaj. Kolejną mangą na dzisiaj jest Initial D, tom 7. Kto pamięta, to to jest manga, która zaginęła raz. Jeden tom, chyba piąty zaginął <laughs> i go szukaliśmy długo. Udało się go znaleźć, wszystkie są tam wyżej, niestety na razie ich nie widzicie ich, bo są tam na najwyższej półce, której kamera nie obejmuje. Mamy tom 7 razem z dodatkiem, pocztówką, najczęstszy dodatek. Chociaż wiadomo, ja kocham najbardziej magnesy, ale magnesy będą zaraz. Jestem ciekawa, czy byliście na walentynkowym live'ie z Amnezji. Dajcie mi znać, czy byliście, czy wam się podobało. Jeżeli dopiero się dowiedzieliście, a chcielibyście go obejrzeć, to on póki co jest ukryty i powróci dopiero jak pododaję napisy, bo to jest gra po angielsku, jest to gra ze Steama. Nie wspierająca wersji polskiej, więc muszę pododawać napisy do notatek, do jakichś tam cutscenek, dialogów i takich tam. I mam nadzieję, że to się pojawi w miarę szybko, <laughs> chociaż dodawanie tego jest strasznie irytogenne i dosyć długo trwa, nie ukrywam. Ale też problem jest taki, że nie wiem, czy to dać jako jeden odcinek, a live trwał 3 godziny, to nawet jak powycinam niektóre fragmenty, to to będzie strasznie długie. I dlatego na kanale społeczności jest ankieta. Czy chcecie jeden taki 3-godzinny odcinek, 3 jednogodzinne albo 6 półgodzinnych? Zagłosujcie, bardzo mi to pomoże. Przechodząc płynnie do następnej mangi, mamy Yu Yu Hakusho tom 7. Tak, tutaj może nie będę otwierać, <laughs> nie będę otwierać, nie będę spoilerować. Mamy dodatek typowy, jak ja to się śmieję. I to, co tygryski lubią najbardziej, bo mamy magnesy. Niedługo będzie trzeba kupić drugą lodówkę, gdyż mi się po prostu <laughs> kończy miejsce na lodówce na te magnesy. Na zakończenie dzisiejszego odcinka też będzie ta manga, którą widzicie tutaj z tyłu i będzie to Sailor Moon tom 4. I z tego, co mi się wydaje, tutaj nie ma żadnych dodatków. Jest po prostu przepiękna manga. Ja jestem fanatykiem Sailor Moon. Ja uwielbiam, ja ubóstwiam. Co prawda nie znoszę nie znoszę tej wersji anim pierwszej, to jest z lat 90., gdyż za bardzo odchodzi od fabuły mangi. No jak mnie to wścieka. Jak jeszcze, nie wiem, jakieś filery dodawali po to, żeby autorka miała czas stworzyć następne tomy, to okej. Ale zmienianie relacji bohaterów to już jest trochę za dużo jak dla mnie. No to, no nie. No nie, ja mówię, że nie, ja dziękuję za takie zabawy. Tak więc tutaj mamy tom 4. Czy coś tutaj wam zaspoileruję?
Może lepiej nie będę, bo naprawdę walnę jakimś spoilerem i będzie to <laughs> trochę przykre. I to tyle na dzisiaj. Wiem, chaotycznie, ale chyba jak każdy vlog haul na tym kanale, w sumie jak każdy gameplay. Gameplay też są zawsze chaotyczne, niemiłosiernie. Zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i widzimy się w następnym materiale już niedługo na kanale. Trzymajcie się, siemano!